Siemanko, ja jestem Technokrata, to jest Jensen. Ja mam dla Was TechNiusa, a Jensen ma dla Was złe wiadomości odnośnie R T X-ów. Znaczy złe i dobre i takie w sumie, no generalnie to nie wiadomo jakie. I teraz wszyscy sobie myślą, masakra, co ten Technokrata pieprzy. No tak, wieści są takie, że Nvidia mm, podała takie wstępne wyniki finansowe i wstępne wyniki finansowe są takie, że jest źle. Ale tam olać wyniki finansowe, no generalnie tak troszeczkę jakby my mamy w dupie kto ile zarabia, nie? Poza nami, którzy ile my zarabiamy i czy nas stać na ten nowy sprzęt, czy nas nie stać, czy, czy jak to tam wygląda. Ale paradoksalnie też musimy się interesować, ile zarabiają te wszystkie molochy, bo jak one zarabiają, kończy się tym, jak są wyceniane nowe ich produkty, czy są przeceniane stare i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nvidia zanotowała spory spadek zysków z segmentu gaming, bardzo duży, bo na poziomie czterdziestu czterech procent kwartał do kwartału, czyli pomiędzy pierwszym a drugim kwartałem i rok do roku trzydzieści procent. No nie da się ukryć, no nie ma już górnictwa tak dobrze prosperującego jak było, w związku z tym mamy spadki. Tylko zastanawiam się cały czas, dlaczego e, górnictwo jest pod segment gaming podpinane przez Nvidię. E, jest też niby tutaj segment e, data center e, u Nvidia. Tam też może być część tych zysków ze sprzedaży e, do górnictwa i tutaj nie ma spadków, jest nawet wzrost rok do roku o sześćdziesiąt jeden procent, ale wydaje mi się, że większość kart, które szły do górnictwa, są właśnie w tym pierwszym, na tym pierwszym poziomie, gdzie mamy spadki, czyli w segmencie gaming. No i uwaga, co to oznacza? Oznacza to dwie rzeczy. Po pierwsze, Nvidia mówi, że no dużo mamy teraz serii trzy tysiące, więc generalnie mm, trzeba będzie dostosować ceny serii trzy tysiące. I tutaj możemy się spodziewać obniżek. Dlaczego obniżek? Ano dlatego, że gracze, nie tylko już górnicy, ale nawet sami gracze nie kupują chętnie serii trzy tysiące. Pomimo teraz, że te ceny spadają, odpowiedzcie sobie sami na pytanie, ci z Was, którzy chcą kupić kartę graficzną. Czy kupuję kartę graficzną, czy biję się z myślami, czy czekać do serii cztery tysiące? To, co Wam mówiłem e, już jakiś czas temu, czyli, czyli tanie karty graficzne do dwóch tysięcy złotych, tutaj kwestia raczej się nie zmieni, nic nowego nie zobaczymy od Nvidia, więc e, osoby kupujące te niższe modele, te tańsze modele zdecydowanie chętniej to robią. Natomiast wyższe modele troszeczkę już zalegają na półkach. Z drugiej strony, nawet ci, którzy nie chcą kupować tych wyższych modeli, tych droższych, wiedzą, że jeżeli wyjdzie nowa seria cztery tysiące, to teoretycznie karty serii na przykład trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt być może przez to po obniżeniu cen znajdą się w ich zasięgu finansowym. W związku z tym bardzo dużo osób czeka. No i na dodatek mamy wakacje. Mm.
gdzie w wakacje zawsze, zawsze jakby, przynajmniej ja mam takie wrażenie, jak to obserwuję od jakiegoś czasu, ta sprzedaż maleje, zwłaszcza w pierwszych miesiącach wakacji, no bo ludzie się zupełnie na innych rzeczach skupiają, jakby uczniowie, młodsi, nie, jakby ci ludzie, którzy, którzy jeszcze nie pracują, znaczy można pracować chodząc do szkoły średniej czy nawet gimnazjum, ja tak robiłem, więc nie jest mi to obce. Natomiast, e, znaczy dorabiać sobie bardziej niż pracować pełnoprawnie. Ojej, słońce zaszło i już mnie nie widać. E, a zostawcie suba, jak już jesteśmy tutaj. Zostawcie. Bardzo dziękuję Was za wczoraj, że tyle osób odpowiedziało i zostawiło suba. I już dzieli nas tylko dziewięćdziesiąt subów od e, kolejnego tysiąca i będzie konkurs. Będą bardzo fajne rzeczy do wygrania. Takie porządne, porządne. Ale to o tym się dowiecie za sto subów, jak je wbijecie. I dziękuję już wszystkim tym, którzy zasubskrybowali. Wracając do tego, jakby w wakacje, no nie jesteśmy tak skorzy do kupowania takich rzeczy, mamy ciekawsze rzeczy do roboty, albo część ludzi sobie w ogóle dorabia, żeby po wakacjach kupić sobie komputer. Część ludzi zajmuje się tych już bardziej dorosłych, z rodzinami i tak dalej, mają wydatki na wakacje, chociaż też widać po wszelkiego rodzaju statystykach, że mniej chętnie teraz ludzie wydają pieniądze na wakacje. Ciężko się dziwić, sytuacja nie jest różowa generalnie. No i raczej różowa nie będzie. Natomiast nie chcemy kupować kart graficznych, przez to te spadki i tutaj doszukuje się szansy, że Nvidia, żeby pozbyć się serii trzy tysiące, zasądzi, zasądzi, <laughs> za, zarządzi jakiś globalny program obniżki cen i faktycznie te ceny może pójdą w dół jeszcze przed premierą serii cztery tysiące, żeby faktycznie te magazyny opustoszały. Wydaje mi się, że coś takiego może się wydarzyć, ale też może wydarzyć się coś, o czym rozmawiamy już od dłuższego czasu i tutaj między innymi VideoCardz to pisze, że możemy spodziewać się przesunięcia premier serii cztery tysiące i tak w tym roku możemy zobaczyć tylko serię czterdzieści dziewięćdziesiąt. dwudziestego bodajże tutaj I T Hardware o tym pisało, dwudziestego... Ojej, ale mi to uciekło, ale pod koniec sierpnia Pod koniec sierpnia Nvidia pokaże, będzie spotkanie dla inwestorów i tam Nvidia, dobra, nie wiem, gdzieś mi to uciekło, dwudziesty szósty albo dwudziesty dziewiąty, trochę tych, yy, trochę te daty, nie wiem, gdzieś, gdzieś to widziałem. W każdym razie Nvidia, będzie spotkanie dla inwestorów, w którym Nvidia jednoznacznie powie o wynikach finansowych, być może też inwestorom wtedy powie, no bo wiecie, inwestorzy to są ci ludzie, którzy wykładają kasę, żeby te karty były produkowane, sprzedawane i żeby zarabiały, więc oni chcą wiedzieć, co się z nimi dzieje.
I być może tam Nvidia poda jakieś informacje co do tego, czy te karty będą przesunięte, czy nie. Natomiast troszeczkę gdzieś tam w dole pleców mnie swędzi, że no jednak możemy się spodziewać tego, że te karty graficzne zostaną opóźnione. Nawet jeżeli nie jakoś spektakularnie i zobaczymy w tym roku zarówno czterdzieści osiemdziesiąt, jak i czterdzieści siedemdziesiąt, to to będzie wszystko na koniec roku wrzucone. Jak najdłużej Nvidia prawdopodobnie będzie tą premierę przesuwać, a rzekomo seria cztery tysiące miała wyjść szybko. E, wydaje mi się, że te pierwsze pogłoski o szybkiej premierze serii cztery tysiące były dlatego, że jeszcze się ten rynek kryptowalut hulał i, i Nvidia być może liczyła na to, że wypuści serię cztery tysiące i jeszcze na serię cztery tysiące rzucą się górnicy i ją wykupią. I wtedy ta wcześniejsza premiera serii cztery tysiące by się opłacała, bo te karty by się szybko sprzedały do górnictwa. Teraz wygląda na to, że no nie ma praktycznie na to szans. W związku z tym są dwa ryzyka poważne, a są nimi tak. Wzrost cen serii cztery tysiące i ja sobie ostatnio sprawdziłem, bo na Twitterze podawałem ceny i ostatnio jak Wam mówiłem o, o czterdzieści siedemdziesiąt czy czterdzieści osiemdziesiąt, to o cenie czterdzieści siedemdziesiąt mówiłem, że będzie to trzy i pół cztery tysiące złotych. Natomiast to, co ja przewidziałem już sobie jakieś kilka miesięcy temu, nawet o tym zapomniałem, to trzy tysiące złotych za czterdzieści siedemdziesiąt. Teraz skłaniam się, że właśnie będzie to przedział między trzy a trzy i pół tysiąca złotych za czterdzieści siedemdziesiąt. Mniej więcej tyle ta karta prawdopodobnie będzie kosztować. czterdzieści osiemdziesiąt okolice czterech tysięcy, coś między trzy i pół a cztery tysiące złotych. No a czterdzieści dziewięćdziesiąt to tutaj nawet nie próbuję zgadywać, może koło ośmiu tysięcy, siedem osiem tysięcy złotych. Zobaczymy. To są w sumie nie najgorsze ceny, patrząc na to, ile teraz kosztuje seria trzy tysiące, ale no co wydarzy się po premierze i kiedy ona będzie, o tym wszystkim się przekonamy. Zresztą jak Wam mówiłem, no te ceny, te ceny powoli cały czas kart graficznych spadają, ale uwaga, bo tutaj jeszcze takie małe nawiązanie do Intela. Intel na przykład też odnotował nie tyle co spadek zysków, co w ogóle odnotował stratę w ostatnim kwartale i to dużą, półtorej miliarda dolarów. Ja o tym mówiłem w podsumowaniu newsów na I T Hardware. Jak chcecie w ogóle posłuchać większej ilości newsów w jednym filmie, no to na I T Hardware wbijajcie. Wczoraj wleciał film z kolejnego podsumowania newsów. I tam mówiłem, że Intel dźwiga ceny procesorów. Ja już wcześniej o tym mówiłem, że Intel będzie podnosił ceny prawdopodobnie tych nowych, ale też starsze przestaną tak wyjątkowo tanieć ze względu na to, że właśnie odnieśli straty i chcą sobie je teraz jakoś odbić. I Nvidia też może wpaść na ten sam pomysł, że zyski były mniejsze, W związku z tym, żeby powrócić do tych takich fajnych zysków, zwiększmy sobie cenę. I dlatego też seria cztery tysiące może być, znaczy to, że seria cztery tysiące będzie droższa od serii trzy tysiące, to jest pewne. Jakby w sensie, jeżeli by te karty były wycenione tak samo, to nie wiem, to bym się mega, mega, mega zdziwił, jeżeli byłyby wycenione tak samo, a jeżeli by trafiły do sklepów w cenie wyceny, to już w ogóle bym się turbo zdziwił. Tak czy inaczej, no wydaje mi się, że jednak te ceny będą e, wyższe i to znacząco, nie tyle co trochę wyższe, co znacząco wyższe. W związku z tym, no niestety te słabe wyniki finansowe Nvidii nie zwiastują dla nas nic dobrego. E, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli Wy macie jakieś inne zdanie, napiszcie w komentarzu, co według Was to oznacza i jakie będą ruchy Nvidii. Czy premiera będzie wcześniej, czy później, e, czy ceny będą wyższe niż te, co ja zakładam, czy będą niższe. Jak Wy to widzicie? Napiszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy, co Wy na ten temat myślicie. No ja myślę tak, że raz, że premiera będzie później, a dwa, że ceny będą wyższe. Yy, takie zauważalnie wyższe, no bo że będą ogólnie wyższe, to nie trzeba być Sherlockiem, żeby wiedzieć, tak? To tu nie jest odkrywanie Ameryki, że się mówi, że seria cztery tysiące będzie droższa. No wow, koleś, genius jesteś. Faktycznie nikt się tego nie domyśla, że będzie wyższa po tych skokach inflacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Więc no pod tym względem możecie napisać, jakie są według Was estymowane ceny, jak Wy tutaj je przewidujecie. No ja przewiduję, tak jak mówię, między trzy a trzy i pół, trzydzieści, czterdzieści siedemdziesiąt i między trzy i pół a cztery, czterdzieści osiemdziesiąt. Natomiast nie zdziwiłbym się, jakby te karty były jeszcze droższe. Ostatnio trochę się zapędzałem, jeżeli chodzi o tą estymowaną cenę, ale może się okazać, że nawet te moje zapędy, czyli trzy i pół, cztery tysiące za trzydzieści, czterdzieści siedemdziesiąt, może okazać się niestety prawdą, ale mam nadzieję, że tak się nie okaże i te ceny będą jeszcze w miarę do przyjęcia. No i kiedy premiera, no to ja będę Wam oczywiście donosił w każdej chwili, jeżeli będę, będą jakieś informacje na ten temat. Tak jak mówię, te pierwsze informacje, które Wam podawałem, że tam nawet w sierpniu ma, miała się wydarzyć premiera czterdzieści dziewięćdziesiąt, wydaje mi się, że gdzieś w okolicy maja, e, może początkiem czerwca zapadła taka decyzja w Nvidii, że może wypuśćmy te karty szybciej i górnicy je kupią, więc y, sprzedamy jeszcze tą pierwszą transzę drogich kart bardzo fajnie, nie? Na zasadzie później już to bardzo szybko wyhamował rynek kryptowalut i wydaje mi się, że te decyzje zostały zmienione. To, co już Wam zresztą ostatnio mówiłem w momencie podawania Wam specyfikacji czterdzieści siedemdziesiąt, czterdzieści osiemdziesiąt, że takie rzeczy się zmieniają i wielu z Was się denerwuje. Raz mówisz tak, raz mówisz tak. Ale to nie jest tak, że się zmieniają tutaj informacje, tylko wewnątrz firmy zachodzą jakby zmiany decyzyjne, jakby decyzje są zmieniane co do specyfikacji kart, co do ich wyceny. To już w ogóle Wam kiedyś mówiłem, że jak specyfikacja po jakimś czasie klamka zapada, jak karta trafia do produkcji, na przykład vendorzy jak M S I, Asus, Gigabyte, ASRock czy ktokolwiek zaczynają klepać te karty, to wtedy już wiadomo, jaka jest specyfikacja, bo cała masa innych podmiotów ma już te karty u siebie. Em, I nawet szeregowi pracownicy mają do nich dostęp, więc łatwo o wyciek wtedy specyfikacji, ale cena może być trzymana w tajemnicy naprawdę do samiuszkiego końca, no niemalże tydzień, dwa tygodnie przed samą premierą kart graficznych. Tutaj też em, em, Nvidia mówiła, że właśnie będzie y, rozmawiała z dostawcami na temat właśnie wyceny serii cztery tysiące. Nie wiem, czy to akurat w tym, czy w jakimś innym newsie mówili, ale właśnie na temat ogólnie wyceny kart graficznych, więc ja liczę na spadki cen serii trzy tysiące, chociaż mm, takie bardziej znaczące, że, że faktycznie zostaną jakieś przeceny, żeby się chcieli pozbyć tych kart graficznych, a przynajmniej tych, które potencjalnie mogą kolidować z, z serią cztery tysiące. Ja bym sobie życzył, żeby te karty wypełniły schemat cenowy od naprawdę takiej ceny poniżej tysiąca złotych do nawet dziesięciu tysięcy złotych. Co to dla mnie oznacza? Nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt spada do ceny dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięćset złotych. trzydzieści sześćdziesiąt tysiąc trzysta, trzydzieści sześćdziesiąt Ti tysiąc osiemset, trzydzieści siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście, trzydzieści osiemdziesiąt trzy tysiące i tutaj już się zaczyna czterdzieści siedemdziesiąt trzy tysiące z drobnymi, czterdzieści osiemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. I problem mają karty tak naprawdę pokroju trzydzieści osiemdziesiąt Ti, trzydzieści dziewięćdziesiąt, trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Tu ciężko, żeby te karty spadły tak nisko, żeby przestały kolidować z nowym modelem. Ale jeżeli by taki nastąpił spadek serii trzy tysiące, żeby fajnie to było takie portfolio kart graficznych od takiej niskiej ceny, załóżmy takiej dostępnej w miarę dla każdego, po taką wysoką, ale żeby było gęsto tych modeli, to by było fajnie. Jakby sytuacja, w której producent chce zdjąć wszystkie stare modele z rynku, czyli nie wiem, cała seria trzy tysiące, wyprzedajmy, zdejmijmy, nie sprzedawajmy, uff, wprowadźmy serię cztery tysiące i tak, znika seria trzy tysiące i pojawiają się karty serii cztery tysiące, których cena zaczyna się od trzech tysięcy złotych. No i co z tą luką trzech tysięcy złotych, gdzie tam nie ma żadnej karty za tysiąc, za dwa tysiące? Musimy bazować na leżakach w sklepach, które, których cena też nie jest za niska, na używanych modelach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wolałbym, żeby te dwa, te dwie rodziny kart graficznych ze sobą koegzystowały, niż żeby jakieś nastąpi-, następowało tutaj wyprzedawanie serii trzy tysiące. Tak jak mówię, nie zdziwię się, jeżeli będą chcieli wyprzedać te modele, których cena no nie, nie ma szans, żeby spadła poniżej trzech tysięcy złotych, czyli trzydzieści dziewięćdziesiąt, trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, że chcą je sprzedać, nie wiem, za cztery tysiące złotych, za, za pięć tysięcy, bo, bo nawet widziałem już takie, że piątka się pojawiała z przodu ceny trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti.
Je będą chcieli sprzedać, no bo jak wejdzie seria cztery tysiące, to te karty nie będą się sprzedawały, jak takie czterdzieści, siedemdziesiąt i osiemdziesiąt, będąc tańsze od trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, będzie na sto procent wydajniejsze. To czterdzieści siedemdziesiąt może nie, ale czterdzieści osiemdziesiąt już na pewno. Dobra, piszcie, co wy o tym myślicie, zostawcie łapkę w górę, jak ktoś wytrzymał do tego momentu, napiszcie technokracja w komentarzu. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Miłego dnia, wieczoru, nocy wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia jutro. Cześć.